Wczesna profilaktyka pozwala uniknąć wielu groźnych chorób. W związku z miesiącem profilaktyki nowotworowej zapytaliśmy jeleniogórzanki, czy akcje pozwalające na wykrycie m.in. raka to dobry pomysł.
Jest to jak najlepszy pomysł, bo jedynie w ten sposób możemy dotrzeć do większej liczby ludzi, w jakiś sposób ich zainteresować do tego, aby podjęły działania w kierunku swojego zdrowia, bo tutaj o to chodzi. Najważniejszą rzeczą jest przede wszystkim to, żeby zadbać o siebie.
A jak to jest z tym zdrowiem kobiet? Kobiety pamiętają o tym, żeby systematycznie chodzić do lekarza, bo to chyba tak samo jak w przypadku mężczyzn.
Z tym bywa bardzo różnie. Tutaj nie można znaleźć reguły. Są niektóre panie, które badają się i młode dziewczyny, które badają się regularnie, a są niektórzy tacy, których ciężko jest po prostu którym ciężko jest przemówić tak do rozsądku, żeby poszły się rzeczywiście przebadać, bo to jest tylko dla ich zdrowia.
Jest konieczne, że tak powiem.
A czy w Pani opinii takie badania są systematycznie prowadzone w Jeleniej Górze, czy pierwszy raz coś takiego jest zorganizowane?
Różne badania były już organizowane, ale nie wiem, czy takie, ale tak nie śledzę za bardzo, ale chyba były. Nie, nie często, ale
W każdym razie inicjatywa, rozumiem, że zasługuje w Pani opinii na uznanie.
no tak.
To jest bardzo dobry pomysł, bo trzeba się badać, bo nigdy nie wiadomo, co się może stać i trzeba po prostu to robić.
A profilaktyka nowotworowa to w różnym wieku warto sprawdzać.
W każdym wieku. Tak naprawdę już nastolatki powinny zaczynać, bo nigdy nie wiadomo, czy jakiegoś guzka nie będzie, czy nie będzie jakiegoś problemu, a im wcześniej, tym lepiej.
Czyli krótko mówiąc, taka inicjatywa to jest dobry pomysł, żeby organizować w mieście systematycznie.
Tak, to jest bardzo dobry pomysł.
No bo kobiety potrzebują, żeby zbadać, a niektóre po prostu nie chce im się może iść do przychodni, a tutaj mają pod ręką.
Czy takie badania warto robić i kobiety powinny sprawdzać często stan swojego zdrowia?
Powinny sprawdzać i robić takie badania, bo to jest bardzo ważne, czy są zdrowe, czy trzeba to leczyć.
Czy tego typu badania profilaktyczne powinny być częściej robione, takie bezpłatne?
Przypuszczam, że częściej, bo na pewno większość ludzi może nie ma pieniędzy, a mi się wydaje, że jak takie badania będą ogólne, takie właśnie na takim placu, gdzie ludzie przychodzą, to przypuszczam, że na pewno powinny być częściej.
A Pani skorzystała z porad osób, które udzielają tutaj?
Jeszcze nie, akurat nie. Raz byłam, raz kiedyś byłam, to było parę lat temu, ale teraz nie akurat. Już dopiero zobaczyłam, nawet nie wiedziałam, że to jest coś takiego.
A dlaczego tak ważna jest profilaktyka, między innymi nowotworowa?
Wcześniej wykryty jest uleczalny rak akurat. Także mówię, że jak się człowiek czasami zwleka, bo się może boi, że się nie po prostu, że się coś dowie i dlatego może się ludzie po prostu boją chyba.
Czyli krótko mówiąc, nie ma się czego bać, tylko iść do lekarza.
A tak trzeba iść do lekarza, mi się wydaje.
Warto to za mało powiedziane, należałoby i bardzo dobrze właśnie, że organizowane są takie badania profilaktyczne, bo ludzie boją się badać. Bardzo się boją, bo boją się, jaki wynik usłyszą. Ale medycyna tak poszła do przodu, że nawet wykrycie brzydkich spraw szybko jest, duże rokowania są na wyleczenie, nawet całkowite, jak kiedyś, może do 5 lat. I uważam, że naprawdę powinno się wychodzić do pacjenta i badać, zwłaszcza że dzisiaj jest ciężko ze służbą zdrowia, ciężko się dostać do specjalistów i takie, no uważam, że to jest naprawdę bardzo duży plus, że takie rzeczy się robią. I namawiać jak najbardziej, agitować na badania kobiety, że nie tylko kobiety, mężczyźni, wszyscy, żeby się badali, bo szybko wykryta choroba jest lepiej zapobiegać niż leczyć. Wiadomo, że to jest i taniej, i lepiej i dla służby zdrowia, i dla pacjenta.